No ale jakie mam widoki? Wspaniałe, sami zobaczcie, na klify znowu. Tutaj na tej plaży Padang Padang był kręcony ten popularny film z Julią. Tutaj to mogłabym mieszkać. Mieszkam dosłownie 2 minuty od pizzerii, więc nie mogę sobie odmówić, mimo że jest poniedziałek, mimo że nie ćwiczyłam. Spędziłam 3 godziny w samochodzie, przejeżdżając z jednego miejsca do drugiego. Dlatego miałam nie nagrywać, bo muszę pracować, ale jest zaraz niedługo zachód słońca, więc no chcę się z wami podzielić. I to jest główna droga, a ta prowadzi podobno na plażę. Tak, a wejście na plażę jest takie. Mam nadzieję, że nie jest daleko po tej... Słuchajcie, źle nie jest. Więcej schodków, ale już widać coś. W końcu jakieś ładne plaże! I to jest właśnie bukowanie miejsca, które się wydaje 5 minut od plaży, a rzeczywistość jest jaka jest. I ktoś, nie wiem, może z dzieckiem sobie tutaj zabukuje miejsce. Znaczy w sensie dla mnie to jest okej, no nie? Ale mówię wam właśnie, jak to wygląda. <laughs> Albo na przykład tutaj to zejście. A co to za ekipa tu się zebrała? No dobra, bardzo ładnie, ale zachód jest tam. Nie tu, tylko tam schowany. Tutaj dalej chyba nie przejdę, a tam się ciągnie ta plaża. W sumie nawet nie wiem, jak daleko. I nie spodziewałam się, że tutaj są takie strome zejścia, naprawdę. Dokładnie stamtąd wchodziłam. Te balijskie pieski na plaży czy na ulicach raczej są przyjazne, nie przejmują się ludźmi, nie podchodzą. Bardzo ładny zachód wśród tej budowy. Ulice Uluwatu trochę bardziej spokojne niż Canggu, co? Możecie mnie teraz za to nie lubić, bo przez to będziecie kupować więcej rzeczy, ale w naprawdę niskich cenach, ponieważ partnerem odcinka jest Temu, platforma zakupowa, która oferuje ubrania, biżuterię, akcesoria, wystrój wnętrz, dosłownie wszystko tam znajdziecie. Jakościowe produkty w niskich cenach, ponieważ kupujecie bezpośrednio od producentów. Do tego macie darmową wysyłkę do Polski. Ja sama wybrałam kilka rzeczy, które chcę Wam pokazać. Mam na sobie białą bluzkę, która nigdy nie wyjdzie z mody, różowy top, różową bluzkę, inną z cekinami, całuśny zestaw do spania, leginsy sportowe, Tego się nie spodziewałam, ale różowe buty. Do tego zestaw cieplejszy, taki na przykład do samolotu, plus inne akcesoria. Na te produkty macie też zniżkę w aplikacji, która jest jedną z najczęściej pobieranych aplikacji zakupowych. Jeżeli zrobicie to przez mój link, macie szansę dostać bon o wartości 100 euro na zakupy właśnie w Temu, więc warto pobrać na iOS-a czy Androida i kupić sobie coś fajnego. To tak wygląda rzeczywistość. Ja w ciemnym pokoju, przy biurku od rana, przy komputerze. Robię sobie przerwę na śniadanie, bo zazwyczaj jem dopiero o 10, ale nie chciałam tracić czasu na wychodzenie, godzinę, szukanie czegoś, więc zamówiłam sobie z dowozem, tak samo kawę. Więc widzicie, czy to Bali, czy Polska, jak ma się swoje jakieś obowiązki, no to życie się nie różni, mimo że na zewnątrz jest cudownie i bym chciała wyjść, coś zwiedzać, to... Ale dobre rzeczy. Szpinak, tofu, a chyba to jest batat, tak? I jakieś tutaj grzybki. Hurra, w końcu pora wyjść. Godzina 3, moi drodzy. Co prawda mało tu jest wypożyczalni. Pisałam do 2, nigdzie nie ma skuterów, ale zapytałam właściciela tego guest house'u i oczywiście się znalazł dla mnie. O, tutaj mam lokatora na dziko. Cześć! Ciekawa jestem, czy moje prawko z Tajlandii będzie działać tutaj, ale raczej bez problemu. Mogłam wybrać albo ten mały, nie polecam Skupiego, albo ten. Normalny 125. Nie powiem, żeby jakoś super się jeździło po przerwie, bo jeżdżę raczej samochodem i tak wiecie, no. Za daleko nie zajechałam, nie będę kręcić po drodze dla bezpieczeństwa. Za dzień wychodzą jakieś 4 dyszki. Tu jest knajpka, a na dół też gdzieś można zejść. Wow, no dobra, tu będzie chyba fajnie. Ale nie może być za ładnie, prawda? Widzę, że zejścia do plaży to wyglądają podobnie. Komu masaż przy plaży i falach? Tutaj to mogłabym mieszkać. Zdecydowanie. Ten mały przesmyk między skałami z mnóstwem ludzi, znaczy może tam parę osób jest, to jest właśnie plaża Uluwatu. Ale o tej porze tam jest dosyć ciemno, żeby schodzić. No, a kawał drogi, więc chyba poszukam innej. Chyba nie muszę tłumaczyć, co się tutaj głównie robi.
Są 7 tequili. No cóż, tu jest też taki właśnie beach bar z basenem. A ja wpadłam tylko na kokosa sprawdzić. Jakoś wiecie, towarzystwo tu jest takie, no, że tak powiem, imprezowe. Normalnej stacji niestety w okolicy nie ma. Trzeba korzystać z tych urządzeń dziwnych, przydrożnych. Dobra, jeździłam po okolicy, zatrzymałam się w przypadkowym miejscu szybko na jakieś jedzonko. Taką michę z chlebowcem, to się nazywa. Z humusem, no, taki bowl, wiecie, awokado. Wszystko pomieszane i smaczne. Naprawdę szkoda, że nie mogę wam pokazywać po drodze drogi, bo ruch tutaj jest zdecydowanie mniejszy niż w Ubud czy Canggu. Jak ktoś wcześniej nie jeździł na skuterze, to Uluwatu tutaj południe będzie też dobrym momentem, żeby się nauczyć. Więc bezpieczeństwo przede wszystkim, ale te kaski i tak są średniej jakości. Co tu będzie? Zobaczymy. Tu ma być jakieś przedstawienie, czy co? Naprawdę wszędzie nieźle tu wieje. Ciężko nagrywać, bo pewnie słabo słychać, dlatego uciekam gdzieś na bok. I słuchajcie, popularnym punktem na zachód słońca jest świątynia Uluwatu. Ale jak tam pojechałam, to były takie tłumy, w sensie samochody, skutery, więc uznałam, że no nie. Pojechałam kawałek dalej. Pokazało mi jakiś viewpoint, to się okazało, że to jest jakby jakiś chyba hotel czy jakiś guest house. No ale jakie mam widoki. No wspaniałe, sami zobaczcie, na klify znowu. Ach. To jest serduszko. <laughs> I za mną zachód. A jednak dostałam całkiem dobre miejsce, co? O nie, boję się. Ojej. Kolejny przyszedł jakiś potwór.
To załapałam się na indonezyjski taniec rytualny, taki balijski hindu. Nazywa się kecak. Oni tańczą w takim transie i to są tylko i wyłącznie mężczyźni. Chociaż z tego, co rozmawiałam z jakimiś lokalsami, to wiecie, oni tak normalnie tego jakoś tam nie praktykują, nie robią, to jest tak zrobione jakby pod performance dla przyjezdnych i tyle. <laughs> Tak to wygląda. I to ma jakby elementy tego dramatu przedstawienia. O nie, już całkiem ciemno. Miałam wrócić przed tym, jak się zrobi ciemno. To wróciłam cała i zdrowa, bo jednak ta szybka od kasku jest taka stłuczona, że słabo się widzi. Ale jest okej. Za chwilę mam rozmowę z osobą, która przyjeżdża do Tajlandii. Chcę wszystko zaplanować sobie łącznie z pobytem, wizami, co jak na miejscu wszystko pozałatwiać właśnie tak na dłużej, pracując zdalnie. I właśnie takich zapytań mam w sumie dosyć sporo. A na razie zapraszam oczywiście na konsultacje, bo ja dostaję mnóstwo wiadomości codziennie. Nawet jaka jest pogoda. Kochani, ja zrobiłam tyle filmów o Tajlandii, że znajdziecie w nich wszystko. Bezpłatnie. A jak chcecie indywidualnej porady i profesjonalnej, to wiecie, gdzie szukać. Link jest w opisie, a ja się z wami widzę jutro. Właśnie widziałam, jak komuś małpa zabrała kluczyki od skutera, bo zostawił niestety w stacyjce i już ich nie ma, bo są na drzewie. Dzień dobry, kochani, witam Was z Uluwatu znowu, tym razem na plażę, którą możecie kojarzyć. Musiałam płacić za parking, teraz za wejście na plażę 15 tysięcy rupii. Te małpy są dosłownie wszędzie, więc chowam telefon teraz, żeby mi nie wyrwało albo coś. No nie, to nie dla mnie to chyba jest. Jej, jestem. Ale wiecie, jaka pierdoła ze mnie? Powiedziałam, że się boję i nie będę schodzić. Pan powiedział, że mogę wejść wyjściem i tam nie było małp. Taka też rada dla was, jeżeli chcecie je ominąć. One są też wszędzie na plaży, ale tam przy tym wejściu jakoś więcej. Teraz widzicie, jakie są różnice w plażach. Na północy to są czarne, wulkaniczne. Gdzieś po środku, nawet w Canggu są takie jakieś takie szarawe. A tutaj normalnie biały piaseczek.
To właśnie tutaj, na tej plaży Padang Padang, był kręcony ten popularny film z Julią, po którym też pewnie wyspa miała najazd turystów. Sama plaża jest dosyć taka mała, otoczona skałkami. No i oczywiście wszyscy surfują. Ale czy jest jakaś wyjątkowa? Powiem wam tak, trochę śmieci jest. Woda na początku może trochę glony, ale jest czyściutka. Patrzcie na to. Właśnie pan na mole mi proponował, że mnie zawiezie wszędzie, weźmie na plażę, a ja tylko chciałam zobaczyć z góry plażę tą, gdzie byłam wcześniej. Dobra, może trochę kable przeszkadzają. Jestem w kafejce na późnym śniadaniu, gdzie można sobie albo swoje śniadanko skomponować, albo zamówić i przyznam, że ja przeważnie zamawiam śniadanie białkowo-tłuszczowe. Jest już późno, ale wiecie, no ja mam to okno takie 8 godzin, gdzie mogę jeść <laughs> ile mi się podoba. Jakoś to funkcjonuje i działa dla mnie. No i mam właśnie taki talerz, gdzie jest tofu, placuszki, grzybki, awokado. Cały teren jest też szkołą jogi, coworkingiem. Naprawdę fajna miejscówka, Alchemy się nazywa. To zabieram znowu mój cały dobytek i jadę dalej. To znalazłam dla siebie zieloną oazę w Uluwatu. Domki na drzewie, słuchajcie. Jak to działa? Powiem wam szczerze. Wrzucam coś na Instagrama i hotele widzą, że tutaj jestem, więc oferują mi właśnie takie pobyty. I dzięki temu mogę wam też je pokazać, więc ja sobie tutaj zostanę przez 2 kolejne dni. Dobra, robimy szybki tour po domku. Sypialnia na górze. Cześć. Tutaj jest też wyjście na taras. Trochę chyba się opaliłam na tym skuterze. I idziemy na dół. Druga część. Kuchnia z jadalnią. I druga sypialnia. Tadam! I druga łazienka. Gotowa na wieczór. Zostawiłam tą sukienkę w innym miejscu, ale mi przysłali na szczęście. Piękne niebo, ale poranek deszczowy. Jak wiecie, w Azji parasolka ma dwa zastosowania: przed deszczem i przed słońcem. Dzisiaj używam... O, jaki ładny motylek, patrzcie.
To jest rzeczywistość nagrywek w hotelu. Wszystko jest pozasłaniane i będzie brzydko widoczne z drona. Poranne dary jak zwykle.
Your skin all in. You got the white knuckles holding on tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for collision in the night.
Kochani, tak właściwie to pomyślałam sobie, że wielu z Was też chciałoby współpracować z hotelami właśnie w ten sposób. Czy to wymiana, czy właśnie no, płatne współprace. Ja mam <laughs> różne, bo wiecie, no teraz nie byłam w stanie wszystkiego pokazać, bo współpraca jest głównie oparta na Instagramie i na pionowym formacie, więc jeszcze nie mam drona, więc wiecie, no ciężko mi samej kręcić. Ale właśnie myślę, żeby zrobić coś takiego dla Was, dla osób, które chcą zacząć. Napiszcie, czy to jest oczywiście dobry pomysł, czy Wam też by się coś takiego przydało. A my musimy się już wymeldować. Było fajnie w domkach, więc fajnie spędziłyśmy weekend i po prostu jedziemy do kolejnego hotelu. <laughs> Dzięki, że byliście ze mną. Buziaki, hej!